Dzień dobry YouTube, witam w trzecim, nie, w drugim tygodniu przygotowań. Drugi tydzień piku, nie wiem, czy mam taką zwiechę, ale drugi tydzień piku, także no, poprzedni tydzień był taki nagrany trochę byle jak, jeszcze go nie montowałem, ale słabo z nagrywkami, także teraz to nadrabiam, teraz właściwie też prawie zapomniałem tego nagrać. Ale tak, lecę sobie właśnie na trening niedzielny, niedziela, klasyczek SBD, cięższe siady, jakaś tam średnia ława, no i lekkie ciągi klasycznie. Z takich innych ciekawych rzeczy, które gdzieś tam dotyczą chociażby, nie wiem, wagi, no to troszeczkę ona mi wystrzeliła ostatnio, nie wiem sobie czemu, ale no zobaczymy, będę sobie musiał ją teraz obserwować, bo też nie chciałbym zbijać nie wiadomo jak dużo, ale myślę, że sobie jakoś tam 2 tygodnie przed, może nawet półtora, albo może nawet tydzień, nie wiem, muszę sobie jeszcze pomyśleć o tym, tygodnia przed wagą obetnę sobie kalorie troszeczkę, żeby już gdzieś tam płukać się z tej treści jelitowej, ale bardziej myślę, że taki tydzień wystarczy, żeby sobie jeść już tam lekko i być troszeczkę, może nie tam w deficycie, ale jeść po prostu mniej, bo teraz staram się jeść około 2900-3000 kalorii, czasami bywa więcej. No i zobaczymy, bo chciałbym sobie, nie wiem, myślę, że takie 86 to jest taka bezpieczna waga, z której mogę sobie zacząć zbijać tak swobodnie, żeby, wiecie, gdzieś tam się nie męczyć, jakieś robienie saun i tak dalej, bo to znowu trzeba jeździć, to są też koszty mimo wszystko, to jakoś nie chce mi się iść aż w taką stronę robienia wagi. Dzisiaj też w sumie widziałem, że zostały ogłoszone listy startowe i w mojej kategorii jest 9 osób, także bardzo fajnie, nie będzie tam jakoś, wiecie, dużo, dużo obsuwy, że tak powiem. W sumie nie wiem, ile było rok temu w tej kategorii, tam w Junior 23 jako 82,5 kg. Nie wiem, jakie tam były wyniki. No niemniej jednak są tam takie osoby, które mają takie całkiem okej wyniki, no chociażby Kacper, z którym trenuję na co dzień, czy na co dzień. Gdzieś tam właśnie w niedzielę z nim trenuję, dzisiaj z nim będę robił trening, to on startuje. Jest taki jeden gość mocny, który też tam chyba rok temu wygrał, nie pamiętam, jak on się nazywa, ale też ma właśnie mocne wyniki. Także no, jest z kim konkurować, aczkolwiek ja tam na obecne zawody nie jadę, bo wiecie, z takim nastawieniem, że muszę mieć jakiś medal czy coś, bo i tak go nie będę miał, po prostu moje wyniki nie są na tyle dobre, są po prostu kiepskie mimo wszystko, ale powoli są one budowane do góry i to mnie przede wszystkim zadowala. Także patrzę tylko i wyłącznie na siebie, na to, co robiłem do tej pory i patrzę na swój progres, bo to jest tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim, żeby skupić się na sobie, bo też no nie ukrywajmy, takie zawody tutaj, to tam wygranie ich to nie jest jakiś prestiż mimo wszystko.
I jak sobie spojrzymy gdzieś tam na taką arenę międzynarodową czy narodową po prostu, jak takie zawody są z PZK chociażby, no to tam są wyniki lepsze. Wiele. Także no, nie nakręcam się jakoś tam na nie wiadomo co, tylko grunt traktuję to jako zabawę. Także tyle z moich porannych przemyśleń, że tak powiem. Pozdro.
Tak, stoisz ładnie.
Ale chujowe odejście. Dobra, jasne. Kurwa, daj moją muzykę, człowiek, ja w serię wchodzę.
Stanąć?
Ty, kurwa, czekaj, bo słyszę przecież. Ja pierdolę.
Ładnie. Trzymaj pion. Tak jest.
Tak jest, dawaj jeszcze jedno, pewnie. Trzymaj plecy. Dawaj, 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 jest.
Dawaj!
A mi się ciężary rozjechały.
Dobra, dzisiaj jest poniedziałek, lekki trening dzisiaj mamy. Ja właśnie skończę montować poprzedni tydzień. Właściwie teraz dogrywałem taką końcówkę tamtego vloga. Niemniej jednak idę zaraz coś zjeść i kilka istotnych rzeczy. Mianowicie, jak chodzi o senność, wróciłem sobie do czarnej kawy, bo miałem epizod, że kiedyś wróciłem do czarnej i było ok z tą sennością, teraz znowu wróciłem do tej kawy z mlekiem, znowu była okropna senność i źle się czułem, także znowu wróciłem do czarnej kawy, dodaję sobie tam trochę miodu. Wczoraj to przed treningiem wypiłem, klasa, naprawdę bardzo w porządku. Dzisiaj też piłem tylko czarną kawę, czuję się ok. Natomiast siedziałem cały czas, także teraz idę coś szybko zjeść i będę sobie chodził chwilę po bieżni i będę leciał na trening. Dzisiaj mam lekkie wyciskanie. Dzisiaj mamy lekkie wyciskanie, bo jest tam do zrobienia 4 piątki na RPE5. Znaczy jedna na RPE5, potem są backoffy, także tam podejrzewam, że będzie jakieś 102,5, a potem będzie chyba 92,5 albo 95, nie wiem, coś takiego. Także bardzo, bardzo lekkie, no jakieś tam akcesoria, także nic specjalnego. Wczorajszy trening bardzo w porządku, aczkolwiek brakowało mi troszeczkę prędkości, mimo wszystko. Także co, chyba widzimy się na treningu. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś dużo ludzi, bo chciałbym właśnie więcej gdzieś tam ponagrywać sobie takich, no po prostu ujęć w ciągu dnia. Kurwa, miałem pokazać co jem, ale zapomniałem. Ale była tutaj kaszka manna z odżywką białkową, kakao, masło orzechowe i borówki. Tak naprawdę tyle. I teraz lecę na treningus. Na YouTube. Nektar bogów. Nektar bogów. Kurwa. Ty, bo miejsca nie ma.
No to dopij.
Trzeba będzie napić.
Oj, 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 będzie ciężko. Kacprze, jak się czujesz po takim napoju?
Srać się chce.
A tutaj co ma zawodnik sportów trójbojowych? Granola, białeczko, masełeczko, owocki.
Już to pokazywałem na wcześniejszym vlogu, widać.
Aha.
Triceps wielki, ja pierdolę.
Podsumowując trening, to jestem naprawdę zadowolony. Było naprawdę w porządku, podobało mi się, jak to wyglądało. Na początku myślałem, że te ciągi będą takie ciężkawe, ale w sensie myślałem, że będą ciężkawe z tego względu, że tam 160 nie było tak szybkie, jakbym chciał. Potem poszedłem 190 tylko, żeby nie dokładać na 200 od razu. I w sumie tam już było całkiem, całkiem ok. I teraz jak chodzi o 210, też była taka zamuła troszeczkę, ale potem 220 spoko, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, byłem zadowolony i dalej 230 jestem naprawdę zadowolony z tego, bo w sumie na zawodach rekord to było 235, dzisiaj zrobiłem 230, a jest to drugi tydzień piku, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Za tydzień ma być jedynka na RPE 9, także no zobaczymy, może będzie tam jakieś 240, może nie wiem. Raczej wątpię, że pójdę więcej niż 240. Jak już, to bardziej bym właśnie powiedział, że będzie to 235, 240. W zależności oczywiście od tego, jak będę się czuł danego dnia. Bo może być tak po prostu, że będzie dzień do dupy, będę czuł się słabo, no i wtedy ten trening będzie po prostu też kiepski. A jak chodzi o siady, no to tutaj jest 160, jedna trójeczka, potem backoffy leciutkie, także nic specjalnego.
Bardzo dobrze się w ogóle dzisiaj czułem. Pod takim względem, że zawsze gdzieś tam, wiecie, te biodra były takie troszeczkę sztywne. Dzisiaj tak naprawdę wszedłem na siłownię, sztanga, zrobiłem sobie jedno ćwiczenie na brzuch, deadbuga, żeby sobie gdzieś tam trochę bardziej wyczuć ten dół brzucha, troszeczkę pooddychałem i właściwie tyle. Tylko tyle, nic więcej nie potrzebowałem, czułem się wtedy naprawdę, ale to naprawdę dobrze. Tak kurwa, z tym statywem jebanym. Także bardzo, ale to bardzo pozytywnie. No i tam wyciskanie, ale to jest ten dzień taki, że mam tam 90 kilo, 5 jedynek, także to w ogóle robię tak, że tam jest minuta przerwy, bo jest pach, wiaterek, pach, wiaterek i tak naprawdę nie ma o czym mówić. Ale też w ostatnim czasie ta ława fajnie mi siedzi, czuję się bardzo pewnie w dole ruchu, także jestem naprawdę dobrze. Myślę, że jestem w sumie po dzisiejszych ciągach, uważam, że jestem dobrze przygotowany. Zobaczymy tylko, jak będą wyglądały niedzielne siady kolejne, bo tam no też coś będzie już powyżej 190 szło prawdopodobnie, bo tam robiłem 187, także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak będę się czuł tak, bo to mówię, to jest jakby kwestia indywidualna, ile tam potem będę realnie tego ciężaru robił, ale myślę, że będą fajne PR-y na zawodach, kategorie niżej, to jest też istotne, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych tygodniach. Także ja już nie przedłużam, bo nic ciekawego tutaj raczej nie powiem. Idę sobie odpoczywać, a potem pracka i będzie jutro ławeczka. Czwartek ławka, primary day. Zobaczymy, co to uda się zrobić. Chyba tam jest jedynka na RP7, coś takiego. Także myślę, że może jakieś tam 115 uda się zrobić, chyba coś takiego. Albo RP8, nie pamiętam, kurczę. Teraz chyba RP7. No nieistotne. Jutro zobaczymy. Siemano, siemano, siemano. Czwartek, czyli dzień wyciskania, tak jak właściwie chyba mówiłem na poprzednich ujęciach, tak mi się wydaje. Byłem rano na treningach personalnych, właściwie jadę prosto z siłowni na drugą siłownię. Teraz szybciutki trening, 2 godziny właściwie. I potem wracam dalej do pracki. Wleciał tak naprawdę, rano zjadłem taką granolę z jogurtem. Tam były jeszcze 3 nektarynki. I do tego teraz wjechał sobie banan i taki skyr. Coś takiego. Spoko to jest. Także fajnie. I leci sobie kawa z miodem. Czarna kawa, tak jak gdzieś tam wcześniej, we wcześniejszych materiałach wspominałem, że Po mleku mnie usypia, także po prostu wlatuje czarna kawa z miodem. Czuję, że ten miód rzeczywiście taki, no trochę mnie pomaga, pomaga mi jakby z tym wszystkim. Jest mi po prostu lepiej. Tak, no po prostu czuję się lepiej, czuję, że ten taki, nie wiem, efekt działania kawy jest po prostu lepszy, tak? Po prostu czuję, że ten taki, powiedzmy, wystrzał energii jest taki bardziej stabilny. Także spoko. Też jestem ciekawy, planuję sobie zrobić coś takiego. Sobie będę łączył kawę z L-teaniną, która gdzieś tam będzie też ten efekt kawy. Nie będzie, wiecie, takiego piku, tylko będzie wypłaszczała ten efekt. Także też jestem ciekawy, jak to gdzieś tam może podziałać, ale to nie wiem, może raczej po zawodach to spróbuję sobie gdzieś tam wdrażać. Nie na zawodach, nie, w sensie nie przed zawodami, teraz staram się właśnie, jak już to nie mieszać różnych rzeczy, tylko konsekwentnie działać tym, co było do tej pory, żeby właśnie nie rotować sobie tym planem działania. Także co? Ja właściwie już prawie jestem na siłowni, także widzimy się na treningu. Oby coś fajnego dzisiaj poszło. Liczę na coś między 115 a 117. Zobaczymy, jak wyjdzie. Ma wyjść jedynka na RPE 7. Także myślę, że właśnie coś takiego. Ostatnio robiłem jedynkę RPE 6 na 112. Także no te 115, 117 myślę, że bez problemu jest w zasięgu ręki.
Podobno w planach 120. Już krzywi.
Kolejny dzień, piątek. Muszę przyznać, że wstałem i wszystko mnie dzisiaj, jakoś tak kark mnie strasznie boli. Nie wiem, z czego to wynika, ale muszę przyznać, że troszeczkę jakby zmęczenie uderzyło teraz. Mamy kota.
Także dzisiaj <laughs> myślę, że będzie szybki trening, taki też spotkam ziomka, który przyjechał z Wrocławia, także spoko. Znaczy mam nadzieję, że go spotkam, <laughs> nie wiem, czy będzie akurat, ale raczej tak. I dzisiaj mamy też SBD, tylko lekkie. I też był plan, żeby pojechać jutro do Wrocławia na trening, ale jak w sumie dzisiaj tak wstałem trochę zmęczony, to stwierdzam, że chyba raczej nie, że ta sobota taka wolna rzeczywiście przyda się na full do odpoczęcia. Także co, ja piję sobie kawusię, zaraz może coś zjem, uciekam na personale, bo mam dwa z rana i potem lecę na trening i potem znowu mam dwa personale. Także tak wygląda mniej więcej plan na dzisiejszy dzień i potem w sumie będę chyba trochę przed kompem pracował i sobie trochę coś tam popierdzielam się.
Siup, szybki szocik. Kurde, muszę przyznać, że ten trening był kiepski, bardzo słaby. Czułem się taki, nadal się generalnie czuję taki po prostu osłabiony, też dzisiaj z jedzeniem było trochę gorzej, bo tak na szybko coś zjadłem. Także po prostu nie było takiej energii. Ja gdzieś tam podchodziłem do tej, te siady jeszcze były ok, ale gdzieś tam ciągi to były okropne. Czuję teraz jeszcze trochę bioderko, także teraz mam jeszcze troszeczkę czasu do jednego treningu, więc zrobię sobie mały rozruch i powinno może być lepiej, ale naprawdę czułem się dzisiaj taki mega, mega słaby, bez siły, też bez chęci troszeczkę mimo wszystko. Także no, czasami takie treningi też są, aczkolwiek myślę, że tutaj może być coś z planem, bo jest tak już drugi tydzień pod rząd, także no jak coś jest takie powtarzalne, to być może gdzieś ta fatyga chociażby w tych martwych ciągach, no może być po prostu zbyt duża, aczkolwiek też nie spałem jakoś najlepiej, więc tutaj można szukać jakiejś przyczyny. Nie wiem, pomyślę sobie na spokojnie, jak będę gdzieś tam wysyłał raport trenerowi, gdzie ewentualnie szukać można jeszcze przyczyny. Także co, ja uciekam na dalszą część personali, bo już rano byłem, teraz był trening, ale nic nie nagrałem, w sumie nie wiem, czy to powiedziałem, nic nie nagrałem, tylko po prostu zrobiłem i jest taka dogrywka tak jak teraz. Także co, właściwie prawdopodobnie tym akcentem kończymy sobie tego vlogasa. Ja dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym tygodniu. Zobaczymy, co to będzie. Pozdro.